Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie i słońce zaczęło mi świecić w oczy. Super. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym zamówieniu Avon. No bo jak już wiecie po tytule, to właśnie dzisiaj mam zamiar Wam pokazać. Moi kochani, jak już wiecie, zawsze Wam to powtarzam, moje zamówienia nie są duże.
Trolley. I got your crown. Hey, my crown.
Zobaczcie, młody
Oh.
gra w grę na swoim tablecie. Jak już wiecie, moje zamówienia nie są duże, ponieważ są to zamówienia tylko i wyłącznie dla mnie, nie jestem konsultantką, więc na swoje własne potrzeby no nie zamawiam 10 tysięcy produktów. Ale myślę, że całkiem już niedługo, czy całkiem niedługo, no to może potrwać kilka tygodni, bo mam zamiar zrobić zamówienie w Rossmannie w Polsce. Moja mama będzie wysyłać paczkę za kilka tygodni, więc no, parę rzeczy na liście się znalazło i jeszcze nie złożyłam zamówienia. Mam w tym momencie otwarte okno w moim laptopie i zbieram, zbieram. Mam też zamiar zamówić kilka rzeczy z polskiego Avonu. Takie oczywiście, które są niedostępne tutaj. I jeśli mi się uda, to może zamówię z dwóch katalogów, bo teraz się kończy jeden katalog. Także, no ale zobaczymy. Coś na pewno będzie, więc za kilka tygodni będę miała parę fajnych rzeczy Wam do pokazania. Także, kochani, to tyle słowem wstępu, który oczywiście jak zwykle jest bardzo długi, za długi. A teraz już przejdźmy do mojego zamówienia z Avon. Teraz na pewno nic nie widzicie. Może tak? Słońce akurat wyszło, zaczęło świecić mi prosto w oczy. Zaraz, niech tylko wyłowię tą moją kartkę. Wiem, że jedna pozycja do mnie nie dotarła i będę musiała ją zamówić ponownie z następnego katalogu. To jest zamówienie z katalogu numer 12. Ja sobie to wszystko wysypię i zaraz Wam pokażę. I tak, kochani, szału nie ma. Mam raptem 5 pozycji. Tak, 5 pozycji. Miało być 6, ale tak jak mówię, szósta nie dotarła. Więc może zaczniemy od tego, co jest może jakoś tak po kolei na moich tutaj kolanach. Więc pierwszy pokażę Wam pierwszą właściwie, bo to jest baza. Widziałam ją w wideo u Dorotki, które obejrzałam, a jeszcze nie zdążyłam skomentować. Ale wiem, że Dorotka zamówiła dwie bazy, tylko że te, których ja właśnie nie mam, bo dostępne były, znaczy nie wiem, w Polsce chyba tylko były te dwie. Tutaj w Wielkiej Brytanii miały wejść i weszły trzy. I to była wygładzająca, Matująca i ta trzecia to jest chyba rozświetlająca, nawilżająca, o, chyba tak, nawilżająca.
For you. No, before you to go.
Ja mam tą, której Wy nie macie, czyli wygładzającą, ponieważ ja nie potrzebuję nawilżenia, moja skóra jest, tak jak wiecie, mieszana w stronę tłustej. Wyleciało mi z głowy, wybaczcie. Więc ja nie potrzebuję tutaj żadnego dodatkowego nawilżania, więc ta już odpadała. Pomyślcie sobie, no to dlaczego nie matująca, skoro masz tutaj taką cerę? A to dlatego, że te matujące bazy mają zazwyczaj, jak dla mnie, odwrotny efekt. One powinny blokować to wydzielanie się sebum, ale w moim wypadku to wręcz pobudza moje mieszki łojowe do produkcji nadmiaru. Więc ja teraz w tym momencie nie mam jakichś bardzo wielkich problemów z tym związanych, ponieważ stosuję serum niacynamidowe, które, jak wiecie, bo chyba Wam mówiłam, właśnie uregulowało mi bardzo ładnie wydzielanie, nadmierne wydzielanie się sebum na mojej twarzy.
Wow, your so fast.
Jeden z benefitów, bo nie tylko to robi serum niacynamidowe, ale mam na ten temat filmik, więc odsyłam Was tam. Jeżeli nie wiecie, czym to jest, nie wiecie, po co to się stosuje, to mam filmik o serum niacynamidowym z The Ordinary, które używam. No nie mogę, no. Więc ja mam wygładzającą, więc po prostu wypadło na wygładzającą. Tym bardziej, że ja mam rozszerzone pory, mam gdzie tam, gdzie niegdzie jakieś nierówności, niedoskonałości. Pomyślałam sobie, że to może być coś dla mnie. Więc tak ona wygląda bez opakowania, jest w takim bardzo przyjemnym fioletowym kolorku. I tak jak tutaj widać, wygładzająca. Ona ma zawierać filtr 20, SPF 20. Dobre, na pewno. Tyle tylko, że no ja akurat takiej bazy wygładzającej na całą twarz bym nie położyła. Ja ją bym nakładała punktowo, czyli tam, gdzie faktycznie jej potrzebuję, czyli tutaj, gdzie mam rozszerzone pory na policzkach, na brodzie, no i na czole. Ale na boki i tutaj nigdzie bym jej nie nakładała, więc to SPF to takie trochę jak dla mnie niepotrzebne. Ale jest, jakbyście chcieli, to jest. I teraz ja za primer zapłaciłam 5,50. Nie wiem, w jakiej cenie był w Polsce, na pewno taniej, bo u Was wszystko jest taniej, już się nauczyłam. Także to tyle. Będziemy oczywiście testować. Dajcie mi znać, czy interesowałby Was taki test, gdzie robię tylko połowę, znaczy nakładam ten primer, tą to cudo na jedną stronę twarzy, a drugą po prostu zostawiam i robię taki sam makijaż po obu stronach, tylko po prostu tu będzie baza na jednej stronie, a na drugiej będzie bez bazy, więc będzie można porównać, czy ona w ogóle cokolwiek robi. Więc jeżeli coś takiego Was interesuje, to dajcie mi znać. No nie wytrzymam, no. Ja mówię, on próbuje mnie przekrzyczeć. 5,50, to już Wam mówiłam. Teraz, moi drodzy, nie mogłam się powstrzymać i nie zamówić, byłam po prostu tak bardzo ciekawa tych nowych zapachów. Pokażę Wam już oba. Więc mam i ten czarny, który jest, one obydwa teoretycznie są unisexami, czyli takie, które mają pasować zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet. No ale domyślam się, że nuty, które w nich występują, czarny jest z myślą o mężczyznach, biały z myślą o kobietach. Natomiast zarówno jedni, jak i drudzy mogą stosować zarówno biały, jak i czarny. Wiecie, o co mi chodzi. Tutaj nie ma nigdzie powiedziane, że ten jest dla kobiet, ten jest dla mężczyzn, ale wąchając je, mnie nuty zapachowe tak właśnie się kojarzą. Ten biały bardziej kojarzy się mi z taką kobiecą nutą zapachową, ten czarny z taką męską nutą zapachową. Teraz. Ten jest bardziej rześki, ten jest bardziej korzenny. Ja oczywiście wąchałam strony i tak dalej, ale wiecie, to nigdy nie jest to samo. Ja lubię perfumetki i wtedy mogę dokładnie określić, co, jak pachnie na skórze. To musiałabym psiknąć po jednej stronie ten, po drugiej stronie to, do czego za chwilę go porównam, ale mnie jak pierwszy raz jak go spryskałam sobie, może sobie go sprysnę. Poszedł gdzieś w ogóle w drugą <laughs> stronę. Ale okej, <laughs> okej, czuję. Ale psiknęłam go tutaj bardziej niż tutaj chciałam sobie na dłoń psiknąć. Dzisiaj specjalnie nie użyłam perfum, bo wiedziałam, że będę psikać dla Was, żeby mi się nie pomieszało wszystko razem. Ale mnie się bardzo ten zapach kojarzy, ten Attraction One biały, z zapachem, to jest chyba jej, to jest chyba Calvin Klein. Wiecie co? Przyniosę Wam butelkę. I mam, kochani. I mówię tutaj o tym zapachu. To jest tak, to jest Calvin Klein i on się nazywa Into You, Her, czyli dla niej. Taka biała butelka, tak jak widzicie, z takim plastikowym Stożkiem. <laughs> To jest dość duża butelka. Ja nawet nie wiem, jaka to jest pojemność. Zaraz, to jest 100 ml, ok. Ja go już mam od, nie wiem, 2 lat bodajże, bo to jest... Ja go kupiłam na jakiejś tam promocji, jakiejś wyprzedaży. I to jest taki bardzo rześki zapach. To jest właśnie to, co ja czuję w tym białym Attraction One. Zaraz Wam powiem, jak faktycznie one są, czy są tak bardzo podobne, jak mi się wydaje. Z pewnością obydwa mają właśnie taką nutę cytrusową. Ten jest może odrobinkę słodszy, tak minimalnie. I ma taką nieco wyraźniejszą nutę ziołową. Nie wiem dokładnie, co sprawdzę. Ogólnie sprawdzę, postaram się sprawdzić, jakie tutaj są nuty zapachowe, żeby Wam porównać jeden z drugim, ale na mojej skórze zarówno ten z Avonu, jak i ten pachną bardzo podobnie. Bardzo podobnie. Tyle tylko, że ten, mam wrażenie, jest taki nieco bardziej ziołowy, a ten z Avonu jest taki bardziej cytrusowy. Także myślę, że gdybym miała wybierać tak naprawdę, to bardziej mi się podoba ten Avonowy. Dziwne, co nie? No, bo ma taką delikatną cytrusową słodycz, a ten tak trochę bardziej daje po nosie tymi ziołami, także <laughs> zdecydowanie. Ale zapach jako zapach, dajcie mi znać, czy wy znacie te dwa zapachy i czy Wam też tak się wydaje, że one są bardzo podobne. Bardzo podobne. <clears throat> Więc perfumetki kosztowały mnie 4 funty, 4 funty każda. To wcale nie jest tak mało, ale no okej. Teraz co do czarnej. Ta ma zdecydowanie wyraźniejszą. No, chciałam tylko trochę, bo one są naprawdę konkretne. One psikają tyle. I już mnie uderzyło po nosie. Nie pamiętam dokładnie, co tutaj jest, jeśli chodzi o nutę zapachową. Także wszystko umieszczę Wam na ekranie. Ale to jest zdecydowanie rześki, ale bardzo, moim zdaniem, męski zapach. Bardzo, bardzo. Jest bardzo ładny. Ja lubię takie właśnie świeżo korzenne zapachy dla mężczyzn. Nie lubię takich przytłaczających, słodkich, ciężkich. I ten na mężczyźnie, gdybym go poczuła na mężczyźnie, to pomyślałam sobie, wow, fajnie, elegancko, ale jednocześnie nowocześnie pachnący mężczyzna.
No naprawdę, naprawdę, bardzo, jako męski zapach, bardzo mi się ten zapach podoba. Ale uważam, że no, jak dla mnie oczywiście, to to nie jest zapach z pewnością. Ewidentnie tutaj są takie te ciężkie, korzenne nuty, takie jak zazwyczaj są właśnie w tych męskich zapachach. Ten zupełnie bardzo kobiecy, bardzo świeżo kobiecy, nie sexy kobiecy. To nie jest taki zapach, który pasowałby nam na wieczór. To jest typowo dzienny zapach. Rześki, lekko cytrynowy, ale jednocześnie ta cytryna jest taka soczysta, słodka. To nie jest taka, wiecie, kwaśna, zimna cytrynka, tylko taka cieplutka, taka letnia cytrynka. I zdecydowanie tutaj czuję jakiś taki bardzo delikatny, kwiatowy akcent, ale czy mnie po prostu mój nos myli już po tylu zapachach, czy faktycznie coś tam jest, tego nie wiem. No a ten Calvin Klein robi się z minuty na minutę coraz bardziej podobny do tego, ale mimo wszystko, tak jak mówię, ten z Avonu mam wrażenie jest delikatnie owocowo słodszy, ten jest nieco tak bardziej ziołowo owocowy. Także taka delikatna różnica, ale no zapachy są bardzo podobne, takie no bardzo, ale to bardzo podobne. Tak, moim zdaniem oczywiście. Więc to tyle, jeśli chodzi o te nowe, znaczy nowe dla nas, bo ja wiem, że Wy w Polsce już je macie od jakiegoś czasu. Także dajcie mi znać, czy poznaliście te zapachy i czy macie takie samo zdanie na ten temat, co ja. Oczywiście nie musicie się ze mną zgadzać, broń Boże. Chciałabym właśnie poznać Wasze zdanie. Kolejny produkt, jaki zakupiłam, to nie mogłam się powstrzymać. Kolejny lakier do paznokci. Nie, żebym miała już jakieś, ile ja wtedy naliczyłam? 130, 120? No teraz już pewnie kolejne 10 mi przybyło, co najmniej. Bo już kilka z tych 60 zakupiłam, a jeszcze wtedy chyba 60 żadnych nie miałam. Nie jestem do końca pewna, ale albo dopiero zaczynałam z 60, a teraz no już mam całkiem sporą kolekcję. A powiem Wam w zaufaniu, że w Polsce macie takie kolory, których my tutaj nie mamy i z pewnością, przynajmniej jeden znajdzie się w moim posiadaniu. Zgadujcie, który. Także tym razem bardzo chciałam coś różowego. Tak jak widać. Nie mogłam, po prostu nie mogłam już czekać dłużej. To, co mam na paznokietkach, to jest Rapidly Rose. Już Wam pokazuję, jak wygląda w opakowaniu. Opakowanie wygląda nieco jaśniej. Ja mam tutaj dwie warstwy na paznokciu, więc tak wygląda. Zaraz, zaraz, bo się nie wyostrzy, tak?
Więc tak wygląda buteleczka, tak wyglądają moje paznokietki, tak jak mówię, dwie warstwy. Uważam, że kolorek jest prześliczny. Jest jeszcze jeden róż, który jest zdecydowanie taki bardziej neonowy, taki bardziej zdecydowany. Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale byłam tak jakby niezdecydowana między tymi dwoma różami, bo one na stronie w katalogu, w tym naszym brytyjskim, angielskim, wyglądały bardzo, ale to bardzo podobnie. I nie rozumiałam tak naprawdę, jaka jest różnica między tymi kolorami. Natomiast decyzję pomógł mi podjąć polski katalog, który przejrzałam w internecie i tam próbki wyglądają nieco inaczej i tam te kolory wyglądają dużo lepiej moim zdaniem. Bardziej bliżej są tego, co jest na żywo, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Te tutaj, które w katalogu w Wielkiej Brytanii są, one są nieco przekłamane, takie nie do końca takie, jakie faktycznie potem wychodzą na paznokciu. Tak jakby są trochę ciemniejsze, tak mi się przynajmniej wydaje, albo może no ogólnie, no ciut inne. Natomiast ten faktycznie tak wyglądał w katalogu tym, którym widziałam w internecie. Także świetnie, cieszę się, że tak mi się udało i że zamówiłam ten, bo tamten to taki jest taki typowy, wiecie, taki typowo rażący. Także myślę, że to jest przepiękny róż. Prezentuje się całkiem ładnie, tak elegancko. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ten kosztował mnie 2,50. Także 2,50 kosztował mnie lakier, także myślę, że to jest świetna cena. Jak za lakier do paznokci, który no naprawdę schnie w zastraszającym tempie. Jedno tylko, co mogę powiedzieć złego na jego temat, na co mogę ponarzekać, to fakt, że to już jest kolejny, chyba już drugi w tym momencie, który mam, który ma źle ściętą szczoteczkę, pędzelek w sensie. Ten to już jest kompletny koszmar i bardzo było mi ciężko nałożyć go taką równomierną warstwą. A to dlatego, że z jednej strony włoski są nie do końca przycięte, przez to są dłuższe. Po prostu ma ten jeden brzeg nieco dłuższy, tam jest, nie wiem, 3-4 włoski może, które są takiej większej długości. I to powoduje, że jak próbuję pomalować paznokieć, to te dłuższe włoski po prostu ciągną i robią taki rowek w lakierze.
Także no, trzeba uważać, trzeba wygładzać, a to nie jest taki lakier, który pozwala się wygładzać przez długi czas, bo on schnie naprawdę w oczach. On po prostu twardnieje na paznokciu w sekundy. Więc nie ma tutaj dużo czasu na poprawki, więc trzeba się spieszyć i trzeba się spieszyć po prostu. Trzeba to robić umiejętnie, więc tak. Ale generalnie kolor jest przepiękny. I ostatnia rzecz, żeby nie przedłużać, nie przeciągać, kochani, ostatnia rzecz to jest płyn do kąpieli, bo mój się kończy powoli. Jeszcze raz używam resztki tego takiego lotus i piwonia. Jeszcze mam, tam trochę mi zostało. A już prawie, prawie skończyłam Goodbye Tension, który też kupiłam jakiś tam czas temu. No to pomyślałam sobie, że teraz skorzystam i kupię tą nowość. I to jest, kochani, to jest ten Pure, Pure Sensitive. To miał być zapach nie do końca pamiętam czego, ale coś tutaj mi się kojarzy, że coś z bambusem tutaj było, czy mi się coś pokiełbasiło, nie wiem. Natomiast sprawdzę i dam Wam znać, czego tutaj są, czego zapach to jest. W butelce pachnie zupełnie niepozornie. Tak jak odkręciłam, mówię, to w ogóle nie pachnie niczym tak naprawdę. To jest tak... A jeszcze przy tych, wiecie, perfumach tutaj na rękach to już w ogóle. I tutaj się trzeba bardzo wąchać, żeby cokolwiek poczuć, ale użyłam go troszeczkę wczoraj, bo moczyłam sobie dłonie, żeby poodsuwać skórki, bo tak najlepiej to u mnie działa. I po prostu do miseczki dodałam tak odrobinkę tego i zapach jest przecudny. Jak się zmiesza go z wodą, to tak jakby ten zapach się intensyfikuje troszeczkę. Robi się taki delikatnie mocniejszy. To nie jest, wiecie, to nie jest super wyraźny zapach, no bo dlatego jest Pure Sensitive, czyli taki, wiecie, bardzo delikatny, właśnie przeznaczony dla wrażliwej skóry i dlatego on jest taki, no, praktycznie niewyczuwalny. Natomiast jest bardzo świeży, ale taki, nie wiem nawet do czego to porównać. No bambus mnie to tak trochę, nie chcę powiedzieć, że z trawą się kojarzy, bo nie, broń Boże, to nie ma zapachu trawy, ale no to jest taki, no, bardzo delikatny, taki może nawet lekko kremowy taki zapach, wiecie, niektóre kremy tak delikatnie pachną. Tak niby kwiatowo, ale tak bardzo delikatnie. Także tutaj, nie wiem, tak jakoś mi się to kojarzy. Ale znajdę opis, który jest w katalogu, który mówi, czego to jest, to są nuty zapachowe i dam Wam znać. Ale jest naprawdę bardzo przyjemny. I to tyle, kochani, tyle z moich ogromnych zakupów Avonowych.
Oczywiście mam już nowy katalog, katalog numer 13 na wrzesień 2020. Sporo nowości, przyznam szczerze, jedna już tutaj jest na okładce, jak chcecie sobie zobaczyć. Także będę miała Wam o czym opowiadać, będę miała co zamawiać przede wszystkim. I na pewno nie zamówię wszystkich nowości, bo jest jedna, która z pewnością się na liście moich zakupów nie znajdzie, ale to oczywiście opowiem Wam bliżej, jak będę robić przegląd katalogu, bo to będzie już niebawem, zaraz po tym, tak myślę, po tym filmiku powinien pojawić się przegląd, także czekajcie. Będzie się działo. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za to, że ze mną jesteście, za to, że oglądacie. Jestem Wam naprawdę niezwykle wdzięczna, że tak już Was wiele na moim kanale, bo jest już Was prawie 540, 538 chyba, jak sprawdzałam dzisiaj rano. Także jestem naprawdę wzruszona. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam na mój następny filmik. Pa, pa! Mua.